Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale, tym razem z nowej gry. Z gry, która jest bardzo mocno motoryzacyjna i naprawdę zdecydowanie jeszcze mocniej rozbudowana niż moje słowa w tym momencie próbują to jakoś wam okazać, ale to chyba zobaczycie za chwilę, bo gra jest w jakiś sposób podobna do Car Mechanika czy też My Summer Car nawet, ale przy obydwu grach nawet razem wziętych ta gra je po prostu rozgniata. Przed wami Wrench. Tak nazywa się zresztą ta gra, taki klucz, bo tak na obrazku. Gra jest o składaniu samochodów i nie tylko, bo skoro samochodów, to i również na przykład silnika, zawieszenia czy wielu innych elementów, a następnie testowania tego na torze. Ja jestem teraz na samouczku i przeszedłem go do następnego punktu, który jest przed nami. Gra ogólnie jest Early Access i ona już trochę istnieje, bo tam ze trzy czy cztery lata ona już jest, ale ja z pół roku już o niej wiem i pieniążki na portfelu szykowałem, bo wcale taka tania nie jest. Więc słuchajcie, to przejdźmy razem ten samouczek, bo ja szczęka mi opadła do podłogi, jak zobaczyłem, co tu można w ogóle robić, w jaki sposób jest to rozbudowane, jak widziałem filmy w ogóle z tej gry. Słuchajcie, w tą grę w ogóle, w nią można zagrać na V R. Tutaj o, V R można sobie odpalić. Nie mam V R-a, ale matko, spróbowałbym naprawdę. To może być coś rewelacyjnego. Bałem się przez... Ale dźwięki nawet są świetne. Więc troszkę zwlekałem z tą grą, ale stwierdziłem, że kurczę, z My Summer Car też się strasznie bałem, że nie dam rady, więc kurczę, no spróbuję, no. Zobaczymy, jak będzie. I zobaczcie, jakie to jakieś śrubki tutaj są w ogóle drobne. Twórcy gry twierdzą obecnie najbardziej i jedyna na świecie tak zaawansowana gra o tematyce motoryzacyjnej, typu składanie samochodu i tak dalej, w ogóle ever zrobiona na świecie. Tam podali jakieś wartości dziesiątek tysięcy części do samego silnika, które można zamontować na drobne śrubeczki, tam paneweczki czy inne takie rzeczy. To jest ostatni etap, który wiem w samouczku co i jak, bo dalej mnie już nie było. Chciałbym to z wami przeżyć, bo no ja już w tym momencie bierzesz sobie, bierzesz sobie karton, prawda, rozpakowywujesz go sobie. O, jakaś rura. Patrz, śrubka jakaś stąd wyleciała, ale to jest, nie wiem, trzynastka jakaś czy coś? Tam jeszcze jedna leży chyba. Tutaj też coś leży. No i teraz wyobraźcie sobie grać w to na V R. No muszę spróbować, no buzię pokażę, trudno, ale muszę to zagrać. <laughs> No nie, no, no rewelka po prostu. Sami zobaczycie, bo ten samouczek pokaże pazur tej gry. Jestem przekonany, bo mi szczena już tu zaczyna opadać, a przed nami jeszcze... No ja wiem, bo widziałem filmy na YouTubie, ale dokręcanie kluczy. No, przebieram nóżkami, jak to widzę. Mam uśmiech na twarzy w tym momencie. No a teraz jakieś, o, kolektor tu jakiś. Proste rzeczy, tam trzeba to włożyć do tego punktu, tak? Wszystkie paczki. O, można ten punkt przenieść jeszcze. A tego to nie wiedziałem, dobra. No to coś się nowego nauczyłem, zobaczcie. I teraz musimy to zutylizować i to jest tutaj klawisz hold, tam coś tam, a kontekst menu, żeby destroy. Tego już nie widziałem, co tu będzie dalej, jestem ciekawy. Mamy tutaj pocket storage, czyli coś na zasadzie naszej kieszeni, jakby, jak dobrze czytam i rozumiem. Pocket parts mamy podnieść dwadzieścia, potem mamy z powrotem jakąś jedną wyciągnąć i opróżnić cztery items i przenieść na następny stół. Jak ją teraz przenieść z powrotem na, czy na ten pocket? Tu mamy tak, Z, żeby... Aha, Z, żeby... A, mam nakierować? A, nakierować i mogę schować do kieszeni, ok. Chowam do kieszeni, pocket, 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 pocket. Gra niestety nie jest po polsku, wyprzedzam pytania. Niestety, może stety, nawet fajnie by było po polsku, mi akurat nie robi to różnicy, czasem trochę dłużej pomyślę, jak jakieś trudne słowo. I teraz co? Biorę, empty, nie, a tu pocket, o, spadła. Trzeba podnieść w takim razie, podnoszę. Shift i... <laughs> To chyba nie o to chodziło, momencik, też trzeba podnieść, ale nie widzę, nie było ciężko ją widzieć, jak, jak takie tło się zlało. A można ją oddalić i... O, położyć, położyłem i co? Nic. Empty pocket. Aha, widziałem ten napis, tu trzeba chyba, o. A! O, o, tak, właśnie. Musicie to zobaczyć, musicie to zobaczyć po prostu. Jak już zobaczyłem ten element, co tu leży, śrubki, przykręcanie. Mamy tutaj stolik, na którym są jakieś tam chyba trzeba to włożyć tutaj. Aha, okej. Gra pomaga nakierować śrubkę na miejsce montażowe, ale jak źle zrobimy, to nie pomaga. Tak, muszę zbierać szczękę z podłogi. Rewelka naprawdę. No bierzecie sobie takie rzeczy, prawda, tu sobie trzeba, no tam, kurde, klikasz. I teraz mamy je przykręcić. Aha, kółkiem zmieniamy, odkręcasz, przykręcasz. Strzałka w lewo, w prawo zmieniamy moc przykręcania. Maksymalnie to dziewięćdziesiąt nanometrów, nie wiem, no, to jest chyba klucz dynamometryczny, czy jak to się tam on nazywa, chyba tak. To nanometry się tu chyba zmienia. Autometod. Ja w ustawieniach, proszę ja was bardzo, tutaj zmieniłem sobie specjalnie zresztą, chyba tutaj, tak, mam zaznaczone, że wszystko manualnie się robi, czyli no pompa będzie cała, zaraz zobaczymy, pompa, jak się przykręca. O, lipa, słuchajcie, myszką muszę ruszać. Przykręcam. A można bliżej? Można bliżej, a czy można kamerę sobie poprawić? O, można, o, można, dobra, niżej. Ja chcę zobaczyć, jak ją przykręcam. O, puściłem. O, zbagowałem grę. O, <laughs> a może nie, nie wiem. Pika mi w uszach to. Głośno trochę chyba. O! Dobra, i teraz co, dokręcamy mocniej? Może mocniej mu tam walniemy. Nie odkręcanie, tylko więcej mocy. Damy pięćdziesiąt, o. Nanometry, kurde. O, jest coś. Tak trzeba robić, o. Nie można kręcić kółek. To nie działa. Ona się kręci, realnie, widzę ją tam. Idzie w dół. O, cholipa. A w tą nie, a w tą? No coś kręci, dobra. Tylko strasznie głośno pika mi to. Jeszcze. Kręć, kręć, kręć.
Nie tą, nie tą, tą górną. Chyba już. Nie, jeszcze nie. Żeby aż tak? No ale ona się kręci, faktycznie widzę to. A zauważyłem teraz, że to działa tylko jak tak robię, o. Oj! I odleciała do nieba. <laughs> Zepsułem, przekręciłem chyba gwint. O kurczę, nawet gwint można przekręcić. Trzeba jeszcze raz przekręcić? O! Jak tutaj ten automodel zrobić, kurczę. Chyba w, w tym tablecie trzeba sobie tu zmienić. O, bo on powinien chyba skręcić sam. Zobaczymy teraz. O. A, w ogóle auto się zrobiło teraz. Oj, ale można też przekręcić. Ale się wystraszyć można tego dźwięku. Ale rewelka. Ten jest spoko to. O. Dobra. Nie mocno nie można. Drugą. Dobra, na dwadzieścia siedem. A, tu jest napisane nawet, ile one potrzebują. trzydzieści. Te potrzebują trzydzieści. No to jest trzydzieści, trzydzieści. O, dokręcił pięknie. Tutaj czterdzieści musi być, to trzeba odkręcić. To na czterdzieści można nastawić go i on chyba powinien... pięćdziesiąt pięć. Aha, trzeba trzymać. pięćdziesiąt pięć. A te spróbuję manualnie, tylko dokręcę sobie dotąd, żeby nie tyle czasu. A czekaj, teraz dobra, tyle wystarczy. Manual wrench controls, dobra. To ile tam? siedemdziesiąt? Dokręcamy. No tutaj to takie... No jakaś wiertareczka by się przydała. O, dobra, dokręcone. I teraz dowalamy na siedemdziesiąt. Jest. Super. Normalnie możliwości, optymalnie zrobione, pieniądze plus trzysta, tam coś, kontynuuj. Dobra. Klucz można schować, idziemy. Co dalej? Jest, <laughs> mamy rewelka. Koło i... O, to jest to, o czym przed chwilą mówiłem. Wiertareczka. Co mamy? Odkręcić i zdemontować koło. O! Tak? Remove wheel, remove caliper, remove... O, wymieniamy te! A! Hamulce! Dobra. A śrubki się dobierają same. To jakby się w ogóle jeszcze dobierało gwint, znaczy gwint, no te tutaj numerki. Wow! Zaraz do kieszeni dodaję. Kurczę, no i z takim narzędziem to szybko idzie, bo tu mamy, patrzcie, że takie klucze. O tego musimy przetrenować, tego środkowego czerwonego. Dobra, połóż to. I teraz co mamy zrobić? Remove wheel. To koło zdemontowane. Teraz trzeba zdemontować kaliper. To chyba będzie chodziło o zacisk. To walniemy sobie tym kluczem. Znaczy, nie wiem, czy on będzie dobry do tego, ale czemu by nie... A czekaj, czekaj, bo tu, tu może nie, nie pójść. Tu jest coś. O kurczę.
No troszkę przenika przez obiekty, ale to można sobie chyba to rozwiązać, dodając sobie pod y. O, teraz to lepiej wygląda. Kurczę, na V R-ze sobie to wyobraźcie. Długo idzie. To lepiej zająć się tym, z tym narzędziem specjalnym. O, zdemontowałem. Nie to, co powinienem. Dawajcie tą wiertareczkę szybką. To pójdzie szybko. Tu trzeba chyba będzie odkręcić. No, to idzie szybcio. Szybciutko idzie. Teraz remove brake pads. A, wymiana klocków tam i tak dalej, tarcze. A jak to mam wyciągnąć? A, aha, to trzeba pociągnąć. <laughs> Jej! Ten, no, klocki, o. Klocek też trzeba pociągnąć. Żeby... O, jeszcze go można... Uff. Patrzcie na to. Można go jeszcze bardziej rozmontować. Ja mam to teraz z powrotem zmontować, tak? O, ho, ho! Jak ja tutaj coś popsułem już, to trzeba z powrotem ze sobą połączyć. Ja mechole. <laughs> Tu leży, tu są, o to dwutłoczkowe są chyba jakieś. Hej! <laughs> O jest, dobra. Rewelka, no, rewelka, no. Gdzie jest ten nasz... O. Przykręcanie? Już chyba. No, przykręcamy. Ups! Gdzie ja to mam, kurczę? Ja przykręcam? Przykręcam. Za mocno. A może mu to można moc dostosować? O, właśnie. O, cholipa. No, gdzie ona jest? Tu leży jakaś. Można ją nanieść na, na ten teraz. Kurczę. A, bo ją trzeba z powrotem włożyć teraz. No tak. A ona jest stąd? A, bo ja tą odkręciłem. Dobra, to przykręćmy ją. O, nie można za dużo, bo było trrr. A gdzie reszta? <laughs> Mam się wrócić gdzieś po śrubki? Czekaj, bo teraz jest poważna sprawa. Weź to koło na razie. O, jaki dźwięk! Kurczę, taki flak trochę. <laughs> Gdzie te śrubki są teraz? A, bo mam je w ekwipunku. Czekaj, z ekwipunku trzeba... Tą? Chyba tu, a tu skąd ja to mam? Nie wiem. A, respi się obok. Jezu. <laughs> To trzeba mocy mniej, no to, to nie jest, no kurde, w realu by się tak nie zrobiło chyba. Może by się zrobiło, kurczę, nie wiem. Dobra, na szczęście dają zapasowe śrubki, no bo ja praktykant jestem, szkoła zawodowa, mechanik. A tam było chyba ile dowalone było, jeszcze się pokazywało na ekranie. I co, dobrze? Chyba nie. <laughs> To coś trzeba dokręcić, bo miałem odkręcone. Które to było? Zamecholiłeś coś, źle zrobiłeś. A, bo jeszcze koło, dobra. Już myślałem, że to sobie dokręcimy tym już. A, poczekaj, bo tu trzeba... A, bo ja już wiem, skąd to ja mam. To są od koła. A jedną nakrętkę mam skądś. <laughs> Skąd ją mam? Nie wiem.
O kurczę, dwieście trzydzieści chyba to jest maks. Jak cię kopnie dwieście czterdzieści, to też jest śmieszne. Tutaj, o, nawet ładnie je przykręciłem, no ale to jeszcze nie wszystko. Czegoś zapomniałem. Gdzie ta nakrętka była? Chyba gdzieś tu ją zdemontowałem. Ach, tu, dobra, mam. To to ja przypadkowo demontowałem ją. Gdzie jest ten mój o? Udało się rebuild zrobić. Wymiana klocków. Trochę, trochę długo zajęło, ale za godzinę się płaci, nie? Trzeba, nie można tak szybko robić. Co tu mamy? Ok, early access. This training is planned for a future update. Dostajesz jeszcze dodatkowe pięć stów za wyklikanie. Continue. I co mamy? Expert mode. Start kariera. Kurde. Kariera w expert czy kariera normalna? Tryb eksperta jest, jak tutaj jest napisane, dla bardziej zaawansowanych graczy, którzy wracają do tej gry oraz osób, które mają styczność z czymś, co tu się dzieje, ale w życiu prawdziwym, więc no my definitywnie raczej tryb start zwyczajna, ta kariera taka dla normalnych ludzi, którzy grają w to pierwszy raz, bo tu jest zresztą tak napisane, że recommended for new players, także proszę bardzo, continue, kurde, jedziemy. <laughs> Garaż otwarty, kontynuuj. O kurde, ale pienie, oj, oj, o, o, i, u, u, a. Dźwięki są. Early access, continue. Na razie możemy tu kupić jakieś części, dużo kategorii, kontynuuj. No i proszę, buda części, o rany. O rany. Silnika, jakieś akcesoria do tutaj, o kurczę, patrz. Tu są te, ojeju. No nie, ta gra nam nie daje. Unlimited, a są jakieś gotowe na przykład zestawy, tak żeby pokazać jeszcze. O, patrzcie, trash bin, tu są też jeszcze oleje, takie rzeczy tu, all parts. O, można zobaczyć, nie wszystko ma obrazki z tego co widzę. Niesamowite to jest. Klucz trzeba sobie kupić, albo na przykład teraz What's New, Roadmap, no ale nie mając pojazdu, no to wiele sobie nie, nie, też nie sprawdzimy. What's New to jest lista zmian w grze. Akceptuj. Tak tylko zerknę. File to <laughs> musimy mieć podnośnik na, no tak, żeby firmę... No słuchajcie, no ja nie wiem jak dalej mówić, po prostu no zapraszam na kolejny odcinek. No ja jestem, no mi się podobało. A w tym filmie to będzie wszystko. W następnym odcinku spróbujemy wymienić olej, a ja ten tu swój warsztat, na razie w zwyczajnym trybie, bo ekspertem to nie jestem, spróbujemy rozegrać. Do usłyszenia. Na razie.